Czy mogę prosić o kontakt? Szukam pomocy dla mojego ex. Pewnie, że możesz, Monika. Pod filmikiem będzie mój adres e-mail. Możesz mu pokazać, że jest taki alkoholik, który pił, a nie pije i opowiada o tym. I na tym się kończy moja moc sprawcza, wiesz? Nie dam rady jemu pomóc w żaden inny sposób. Wydaje ci się, że co mogę zrobić? Ja nie będę go motywował, żeby nie pił. Nie będę go przekonywał, że ma problem z alkoholem. Ja nie jestem trenerem personalnym dla alkoholików, nie potrafię. Nie? Poświęcam czas ludziom, którzy spełniają trzy warunki moje, tak? Pierwsze to jest uznaję swoją bezsilność wobec alkoholu. Drugie, przestał kierować swoim życiem. Uznaję to, że przestał kierować swoim życiem. I trzecie, ma szczerą chęć zaprzestania picia. Jeżeli ma szczerą chęć zaprzestania picia, poradzi sobie. Wierz mi, alkoholik to jest cwaniak najwyższej klasy, kuty na cztery kopyta. I tak naprawdę poradzi sobie doskonale, bo to jest zadanie dla imbecyla wpisać w Google polskojęzyczne meetingi AA w UK i to cała robota. Nie? Prawda jest stara jak świat, że najlepszą pomocą alkoholikowi ze strony osoby współuzależnionej, partnerki, byłej partnerki, dzieci, rodziny jest nie pomagać mu. On sam musi ponieść konsekwencje swojego picia. Jeżeli chce, to sam się musi ogarnąć z pomocą specjalistów. Psychiatry, psychologa, terapii, terapeuty, anonimowych alkoholików, rozmowy z drugim alkoholikiem trzeźwiejącym. Ty nie możesz jemu pomóc, absolutnie. Za niego nikt nie zrobi nic, nawet sam Pan Bóg za niego nic nie zrobi. Wszyscy mogą mu tylko pomóc, ale to on sam musi wystartować i chcieć. A jeżeli nawet on ciebie prosił o pomoc, to wierzaj mi, zaprawdę ci powiadam, że to jest nic innego jak znowu manipulowanie twoimi emocjami, chęć ugrania czegośkolwiek, bo ja nie wiem, bo weź mi pomóż, bo weź mi załatw, bo to jest znowu jazda na twoich uczuciach, szukania litości, szukania współczucia, może wiesz, może w jakiś sposób ma w tym jakiś cel, nie? Chcę coś ugrać. Jeżeli ja chcę coś zrobić, to ja nie kontaktuję się z moją ex, tylko to robię, nie? I to był właśnie pierwszy powód, dla którego nie powinnaś tego robić, zajmować się tą sprawą. Drugi powód, jak wspomniałaś, to jest twój ex. Była miłość, Były uczucia, były emocje, przyszły rany, przyszła złość i z jakiegoś powodu jest twoim ex, nie? Nie drążę powodu, ale z jakiegoś powodu jest twoim byłym. Więc chyba czas przyjąć do wiadomości to, że to jest były. I niech sobie żyje z Panem Bogiem jak najlepiej mu życzę. Niech się kontaktuje ze mną, ale ty daj spokój. Monia, zacznij żyć swoim życiem. Pozwól jemu żyć swoim życiem. Pozwól mu brać odpowiedzialność za samego siebie. Jeżeli alkoholik nie ponosi odpowiedzialności za swoje czyny, za swoje postępowanie, choroba postępuje, jest coraz gorzej. Musi ponosić dotkliwe konsekwencje swojego picia, swojego złego postępowania. Jeżeli tylko zechce, znajdzie pomoc, zapewniam ciebie. Także Monia, zostaw to, przekaż mu, że jest taki alkoholik z Leicester. Jak chce, to niech sobie popatrzy, jak chce, to niech napisze. Na maila najlepiej, bo komentarzy jest wiele, za które dziękuję, ale po prostu nie jestem w stanie ich wszystkich nawet przeczytać. Nie? Pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego.